Cześć, Apo. Przepraszam, że zepsułam ci przemowę.
O, nie ma o czym mówić. Chciałabym się dowiedzieć więcej o klątwie Krainy Czarów i dlaczego dyrektor Green...
Cisza na sali! Robimy test, rozdział trzeci. Kto obleje, ma szlaban! <laughs> Przygotujcie się!
Nie przeczytałam tego rozdziału.
O, spokojnie, to tylko rozwinięcie tego, co robiliśmy w rozdziale drugim.
W zeszłym tygodniu, tak?
Pięć jednostek trzy O dwa S O cztery, osiem jednostek pyłku wróżki i reakcja się zaczyna. Gotujcie, schładzajcie, dodajcie siedem kwiatów tojadu, oddzielajcie, mieszajcie, odwróćcie czynność. Dodajcie izotop pięć U siedem, nie, cztery U siedem. <laughs>
Robisz to tak, jakby to była straszna łatwizna. Ja nie potrafię za nim nadążyć.
Kiedy znasz składy chemiczne, wartości molekularne, no i oczywiście układ czarokresowy, to wystarczy tylko pomyśleć.
Bardzo dobrze, Apple White. Dostajesz piątkę. Nie, cztery plus.
A więc coś takiego mamy zrobić.
Raven Queen, co zatem otrzymałaś?
Dobra, yy, to zielone, tak. O, i pomarańczowe też. I trochę fioletowego. Mm, co by tu jeszcze, co by tu jeszcze? No jasne, coś puchatego. I...
Eee, dobrze. Kolejny delikwent.
A więc Apple umie myśleć logicznie, a Raven ma artystyczną duszę i potrafi improwizować. Tylko dlaczego się tym zajmujemy? No dalej, a co z królową Kier i z krainą czarów i...
Cierpliwości, Brooke. Wszystko w swoim czasie. A zatem Apple White zaplanowała spotkanie w porze lunchu.
Ja, Apple White, uroczyście otwieram to walne zebranie. Proszę najpierw podać swoje imię do protokołu.